Mamy punktualnie 8:22. Pierwszy etap za mną, wysiadłem sobie z pociągu. Lecimy dalej. Na lotnisku możemy zaobserwować bardzo ciekawe zjawisko urubowania kolejek. Kolejka się ciągnie i ciągnie. A mimo tego ludzie bardzo chętnie, dobrowolnie sobie przychodzą i w tej kolejce stoją. Dobra, dzięki uprzejmości linii lotniczych Luftwaffe dotarłem do punktu numer 2, czyli do Frankfurtu. Mamy godzinę 12:20, czyli wszystko gra. Teraz pędzę na kolejny samolot, mam tylko 2 godziny, żeby się dostać na samolot do Anchorage. A czeka mnie jeszcze bardzo żmudna kontrola, z racji tego, że to Ameryka. Więc szukam mojego gate'u i pędzę dalej. Dobra, gate C. Mój kolejny cel. Ominęło mnie oddawanie bagażu, więc tyle czasu zaoszczędziłem. I w związku z tym pójdę poszukać darmowego internetu. Bo roamingu oczywiście sobie Szymuś nie zrobił wcześniej.
Godzina 13:55. Jestem po kolejnej kontroli i okazuje się, że nikt się mnie nie boi, więc lecę. Nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, ale postaram się parę słów powiedzieć. Skończyłem właśnie oglądać film. I stanąłem przed dylematem, który bałem się, że mnie dopadnie. Dopadnie dosyć szybko. Otóż wedle czasu polskiego jest teraz godzina 6. Lecę sobie nad Oceanem Arktycznym i mam jeszcze całe 5,5 godziny lotu przed sobą. Z racji tego, że według czasu polskiego jest 18, a ja spałem ostatniej nocy jakieś 5 godzin, czuję się już troszkę zmęczony. A z drugiej strony, z racji tego, że lecę na zachód, to czas się dla mnie zatrzymał. I stanie się śmieszna rzecz pod tytułem wyląduję 20 minut przed tym, jak wystartowałem. No i teraz jest dylemat. Patrzę po innych ludziach i widzę, że część osób się położyła powoli drzemać i stara się przespać jeszcze kawałek lotu. No ja się waham. Czy faktycznie się drzemnąć? Czy wytrzymać? Wylądować na miejscu, przesiąść się w kolejny samolot, polecieć znowu i zdrzemnąć się, znaczy zdrzemnąć, usnąć już. Normalnie tak jak będą spały osoby inne na Alasce i wbić się w ten ich rytm życia, żeby uniknąć jetlaga. Ciężka decyzja, ale nawet niespecjalnie jest teraz co oglądać, więc chyba jednak się zdecyduję na krótką drzemeczkę. Oficjalnie stwierdzam, że samolot to absolutnie najgorsze miejsce do robienia grafik. Naprawdę dobrze stanąć na własne nogi w końcu. 20 minut po północy w Polsce. Nawet nie chcę mi się teraz specjalnie mówić.
Oficjalnie zostałem powitany na Alasce. A teraz protip dla wszystkich podróżujących. Różowa walizka. Niezniszczalna. I widoczna z kilometra. Na kołowrotku się nigdy nie pomylisz. Nie wiem, czy teraz nie skłamię, ale chyba znajduję się na jednym z najpiękniej położonych lotnisk na świecie. No i tak, kochani, stało się. Jestem oficjalnie w Stanach. A z racji tego, że kolejny samolot mam dopiero o 7:50, a według czasu tutejszego mamy dopiero pierwszą. Mam kupę czasu, żeby sobie pochodzić, pozwiedzać. Nie mam pojęcia, gdzie tutaj coś zobaczę i znajdę. Najwyżej się zgubię. Proszę bardzo, co dostałem? Mam Alaska Activity Guide, który tak naprawdę okazuje się być w sumie broszurą reklamową, ale może tam się w nim parę ciekawych rzeczy znaleźć. Plus Activity Map. I pani pokierowała mnie w bardzo fajne miejsce. Pójdziemy sobie tu. A teraz jesteśmy tutaj. Więc pani nam się kazała wrócić do terminala, z którego tutaj przyszedłem. I pójść prosto nad jeziorko. To jest podobno bardzo popularne miejsce, które ludzie lubią zwiedzać. Tak więc przejdziemy się nad jeziorko. Powiem wam, że jak wysiadłem z samolotu, zresztą to chyba było trochę widać po mnie, byłem tak zmięty, że mi się absolutnie nic nie chciało. Nawet myśleć. Ale jak są te widoki tutaj, to ja się chyba zakochałem. Nie no, ładnie tutaj. Nie powiem, że nie. Robi robotę. Tam też robi robotę. Ogólnie jest ładnie.
Ale kurde blaszka, trzeba wracać. Kolejny samolot czeka. Kto zgadnie, co to jest, dostaje $1 000 000. And here comes the salmon burger. Dobra, koniec. Jestem w trasie 23,5 godziny, ale trzeci lot w końcu wylądował, jestem w Fairbanks. Ja to chyba skończę relację, bo już mi brakuje sił. Lajkujcie, subskrybujcie po więcej. Ja znajduję swój bagaż, swój samochód i spadam spać.